Cześć, w tym filmie test i prezentacja akumulatorowej piły ukosowej marki Einhell, model T E S M trzydzieści sześć dwieście dziesięć Li Solo, czyli samobody, w zestawie nie ma akumulatora i ładowarki. Piła jest kompatybilna na akumulatory z serii Power Exchange, na akumulatory, które są kompatybilne z ponad dwustoma elektronarzędziami marki Einhell. Mamy regulację kąta cięcia od minus czterdziestu siedmiu do czterdziestu siedmiu stopni, regulacja pochyłu tarczy od zera do czterdziestu pięciu stopni. Tarcza o średnicy dwieście dziesięć milimetrów z otworem trzydzieści milimetrów. Grubość tarczy to jeden i osiem dziesiątych milimetra. Tarcza posiada czterdzieści zębów. Plastikowa osłonka na tarczę, która automatycznie się otwiera i zamyka, kiedy pochylamy piłę do cięcia. Głębokość cięć regulujemy za pomocą tego pokrętła. Jeżeli chcemy ustawić stół pod dowolnym kątem, musimy wcisnąć najpierw ten przycisk i przesunąć dźwignię. Automatyczna zapadka, która blokuje nam stół na każdym tutaj z wyszczególnionych kątów. Jeżeli mamy żądane ustawienie, zabezpieczamy je pokrętłem kontrującym. Skala regulacji kąta nachylenia głowicy. Jeżeli chcemy zmienić kąt nachylenia, musimy tutaj poluzować tą wajchę. No i w zadanym kącie blokujemy ją analogicznie dokręcając. Jeżeli chcemy wymienić tarczę, musimy ją zblokować tą oto dźwigienką. Klucz imbusowy do odkręcenia tarczy schowany jest tutaj. Silnik pracuje z prędkością trzy tysiące osiemset obrotów na minutę. Uchwyt do transportu piły. Zwalnianie głowicy poprzez wyciągnięcie bolca. Blokowanie. Blokada posuwu. Przycisk bezpieczeństwa. Wciśniemy go tylko wtedy, kiedy przechylimy tą dźwigienkę. Włącznik do lasera. Włącznik do podświetlania. Automatyczne podpory X-Tend, które możemy wysuwać za pomocą jednej ręki, wciskając ten przycisk od spodu. Podpora jest zablokowana, kiedy wciśniemy przycisk od spodu, wtedy możemy wysuwać na dowolną długość podporę. Jeżeli puścimy przycisk, podpora zostaje zblokowana w tym samym miejscu. Ścisk podwójny, dlatego podwójny, że możemy go użyć na dwa sposoby. Możemy przycisnąć dany materiał od góry, możemy również go rozkręcić, zamontować go tutaj i dociskać materiał od czoła. Możemy zamontować z dwóch stron, z lewej i z prawej. Cztery otwory montażowe w podstawie, za pomocą których możemy przymocować pilarkę do jakiegoś blatu roboczego. Skala do ustawiania długości cięcia, długość od tarczy pokrywa się z moją miarą. Do zestawu jest dodany worek na pył.
Miejsce na akumulatory. Ja w teście będę używał dwóch akumulatorów cztery amperogodziny, natomiast wybór akumulatorów jest naprawdę duży w tym systemie. Bardzo cicho chodzi moim zdaniem, fajnie pracuje. Długość cięcia tą pilarką przy kącie prostym wynosi trzysta dziesięć milimetrów, natomiast przy kącie czterdziestu pięciu stopni dwieście dziesięć, a głębokość podczas cięcia uzyskujemy taką samą, czyli sześćdziesiąt pięć milimetrów. Pilarka bez akumulatorów waży trzynaście kilogramów, z akumulatorami jej waga jest podobna do ukośnicy sieciowej. Od góry wylot trocin, nie ma tutaj żadnych zbędnych przeszkód wewnątrz. Długość kawałka trzydzieści cztery i pół centymetra. Krawędzie były przycinane na stole przy ustawionym kącie dziewięćdziesięciu stopni. Zobaczymy, czy udało się taki uzyskać. Jest idealnie. Pilarka fabrycznie jest idealnie ustawiona, zgodnie ze skalą. Wszystko się zgadza. Sprawdzimy głębokość cięcia. Mamy tutaj krokiew o grubości sześćdziesięciu sześciu milimetrów.
Dwie kreski na jednej, na drugiej również dwie. Mega wydajne urządzenie. A jest silnikiem szczotkowym. Dobra, krótkie podsumowanie na koniec. Myślę, że to, co trzeba było pokazać w tym filmie, pokazałem. Nie było testu wytrzymałości do końca baterii, ponieważ po tylu cięciach zostały nadal jeszcze po dwie kreski w dwóch akumulatorach. Zwyczajnie taki test, mimo że w czterokrotnym przyspieszeniu by trwał i trwał, aż by wam się znudził. Szkoda w ogóle mi drzewa, ponieważ ja już znam te elektronarzędzia z Einhella. Jak chodzi o pilarki, są bardzo wydajne. Ja już od roku czasu używam takiej ręcznej pilarki akumulatorowej. Spisuje ona się bardzo dobrze, nie, nie zawiodła mnie jeszcze, a wykonuję nią dużo prac w domu. Także zdanie na temat pilarek z Einhella sobie już pewne wyrobiłem. Pilarka, bym powiedział, że jest dosyć precyzyjna, fabrycznie jest bardzo dobrze ustawiona, te naklejki z kątami, ta skala z kątami i tak dalej jest bardzo dobrze ustawiona.
Zgadza się to wszystko, widzieliście w teście. Bardzo fajne jest również to, że ta ukośnica cicho pracuje. Ja do tej pory używałem ukośnicy z Dextera o mocy dwóch tysięcy watów, no to ta ukośnica jest naprawdę dosyć głośna, tam się przydają często słuchawki. Natomiast tutaj nie ma tego problemu. Cięcia tą tarczą również wychodzą bardzo ładne. Wiadomo, tutaj od góry może być trochę poszczerbione, ponieważ tak zawsze jest, kiedy tniemy od góry, od dołu natomiast jest niemalże idealnie. Tarcza ma czterdzieści zębów, a więc przez taką ilością zębów tną zazwyczaj bardzo czysto i ładnie. Natomiast jeżeli mamy dużo zębów, ta tarcza nie jest przeznaczona do cięcia wzdłużnego. Wiadomo, nie ciągnie się za nami przewód, możemy w każdej chwili odpalić sobie taką ukośnicę. Nie musimy na przykład rozciągać gdzieś kabla do garażu, czy w jakieś miejsce, gdzie nie mamy prądu. Fajne jest to, że jest podświetlanie, często czasami już w jakimś cieniu lub właśnie w jakimś takim garażu czy innym pomieszczeniu, gdzie nie ma jeszcze prądu, nie ma światła, a zbliża się wieczór, to może być bardzo pomocne. W prezentacji nie powiedziałem jeszcze, że tutaj z dwóch stron ukośnicy wysuwają nam się te ograniczniki. Bardzo fajny patent jest z tymi wysuwanymi podporami. Nie musimy jak w zazwyczaj innych ukośnicach odkręcać, poluzowywać, dopiero wyciągać, ustawiać i dokręcać. Tutaj robimy wszystko naprawdę jedną ręką. Jak chodzi o moc, również w tej pilareczce te trzydzieści sześć woltów tutaj naprawdę robi robotę. Widzieliście, krokiew wcięta wzdłuż, wszerz, obojętne, pilarka nie stawała, nie męczyła się, co przy akumulatorowym urządzeniu jest naprawdę ewenementem. Żeby tutaj dobrze, bezpiecznie ciąć, zarówno jak i materiał, obrabiane jakieś drewno i stół roboczy, cała ukośnica powinna być wszystko dobrze, stabilnie przymocowane. Piszcie, co sądzicie o takich akumulatorowych ukośnicach, jakie macie zdanie o tej, jakich wy używacie. Ja Wam dziękuję za oglądanie i do następnego filmu. Hej!